Najsłynniejszy niemowlak świata, syn książęcej pary, który odebrał już najlepsze życzenia chyba od wszystkich wielkich tego świata, ale w morzu prezentów znajdzie coś z Dolnego Śląska. Fabryka porcelany Krzysztof w Wałbrzychu przygotowuje dla księcia pozłacaną porcelanową szkatułkę. Urszula Bąk.
Zrobimy tak. Tutaj robimy relief George. Zostawiamy miejsce na napisanie pędzelkiem Aleksander Louis.
Bez napisów szkatułka nie będzie wyjątkowa, choć jest niewielka, musi się na niej znaleźć miejsce na książęce imiona, złocenia i dekoracje.
Tak?
Na to trzeba zrobić formę, więc też dostosować trzeba pewne skosy, pewne rzeczy, żeby z tej formy to wyszło.
Kiedy szkatułka będzie skończona, wjedzie razem z porcelanowymi naczyniami do gorącego pieca.
Tu do wypału idzie towar. A tam jest tunel, no to tam właśnie się wypala w temperaturze, załóżmy 880 stopni.
Po wypaleniu szkatułka trafi w ręce zdobników.
Raczej będziemy z dekoracją wchodzić skromnie. Być może pozostanie to tylko podkreślone imię i data, być może zrobimy jakiś motyw, udekorujemy jakimś motywem. Rozważaliśmy też coś, co spodobałoby się dziecku.
Zdobienia będą z prawdziwego złota, po wypaleniu trzeba je jednak dokładnie wyczyścić.
To złoto jest matowe. Żeby połysk był, to mam takie narzędzie i o, proszę zobaczyć.
Fabryka porcelany Krzysztof w Wałbrzychu nie po raz pierwszy przygotowuje okolicznościowe prezenty dla możnych tego świata.
Jest to serwis w fasonie Alaska z logiem Białego Domu, sprezentowany prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Poniżej jest serwis sprezentowany księżniczce Szwecji, księżniczce Wiktorii z okazji jej ślubu.
Ręczne przygotowanie szkatułki dla księcia potrwa kilka tygodni.
Ta jedna, jedyna wyjątkowa szkatułka pojedzie do Cambridge do rodziców księcia George'a, ale niewykluczone, że fabryka wypuści limitowaną serię takich szkatułek, które trafią do muzeów. Wałbrzych, Urszula Bąk.
No i miejmy tylko nadzieję, że mały książę w tej lawinie prezentów odnajdzie kiedyś tę szkatułkę i na przykład odwiedzi Wrocław.